Moduł katalogowania systemu bibliotecznego MATEUSZ umożliwia pozyskiwanie opisów z baz zewnętrznych. W tym celu należy sczytać kod kreskowy znajdujący się na książce, bądź wprowadzić bezpośrednio z klawiatury numer ISBN i następnie kliknąć przycisk Szukaj. W pierwszej kolejności zostanie sprawdzone, czy opis zawierający ten numer ISBN nie został już wcześniej zapisany w centralnej bazie opisów danej biblioteki. Jeżeli tak jest, to wystarczy tylko dopisać egzemplarz kolejnej pozycji. Wyświetli się tabelka, w której wprowadzamy informacje o akcesji, numerze inwentarzowym, rodzaju nabycia, numerze faktury, cenie, dacie wprowadzenia. Możemy również wypełnić pole sygnatura i określić dostępność tej książki. Wprowadzamy egzemplarz do bazy. Klikamy znów ikonkę pozyskiwania opisów i podajemy numer ISBN następnej książki, której opis chcemy pozyskać. Ten opis nie został odnaleziony w naszej centralnej bazie opisów i rozpoczął się proces przeszukiwania innych baz. W pierwszej kolejności zostało sprawdzone, czy opis zawierający ten numer ISBN nie znajduje się w lokalnych bazach podwiązanych, np. w bazie przewodnika biograficznego. Następnie zostało sprawdzone, czy nie istnieje ten opis w bazach bibliotek używających systemu bibliotecznego MATEUSZ. I w jednej z bibliotek używających bibliotecznego systemu MATEUSZ opis ten został odnaleziony. Możemy go pozyskać, zapisać do naszej centralnej bazy rekordów i dodać nowy egzemplarz. Nie musimy po raz kolejny wprowadzać numeru faktury, jeżeli wybierzemy numer akcesji, który wcześniej został skojarzony z danym numerem faktury. Wprowadzamy egzemplarz do bazy. Klikamy ikonkę pozyskiwania opisów i wpisujemy numer ISBN następnej książki, którą chcemy opracować i sprawdzić, czy opis jej jest do ściągnięcia. Klikamy przycisk Szukaj. Opis zawierający ten numer ISBN został odnaleziony w Bibliotece Narodowej. Możemy ten opis zapisać w naszej centralnej bazie i dodać kolejny egzemplarz. W ten oto prosty, szybki sposób wprowadziliśmy dwa opisy do bazy i dopisaliśmy trzy egzemplarze. Tutaj możemy w katalogu w nowościach zobaczyć przejęte opisy oraz podejrzeć informacje o egzemplarzu, które przed chwilą wprowadziliśmy. To, jakie bazy zewnętrzne będą przeszukiwane, możemy w każdym momencie zmodyfikować. Pewne biblioteki, które w katalogu nie są zazwyczaj nam potrzebne, używamy ich rzadziej, możemy wyłączyć z przeszukiwania I w ten sposób dostosować do własnych preferencji i potrzeb zakres przeszukiwanych baz.